Historia pewnej apokalipsy, dzień piąty. Tej nocy, gdy przedawkowałem, The Grey Swarms grało przed Turtle Smash, a przynajmniej tak napisali w raporcie policyjnym. Miałem piętnaście lat. Kiedy dwa dni później obudziłem się w szpitalu, najpierw zobaczyłem twoją twarz. Historia pewnej apokalipsy, dzień piąty. Tej nocy, gdy przedawkowałem, The Grey Swarms grało przed Turtle Smash, a przynajmniej tak napisali w raporcie policyjnym. Miałem piętnaście lat. Kiedy dwa dni później obudziłem się w szpitalu, najpierw zobaczyłem twoją twarz.